Witam pierwszą osobę na live. Dobra, z kim tu pograć?
Daj mi, daj mi.
Ciągle się ale obiecuję ci.
Daj, nie, mi daj, ja będę.
No, ja pierdolę, dobra, kurwa, wychodzę od razu, kurwa, daj mi koronkę.
Ja pierdolę.
Kurwa, ja ci kurwa dałem, bo chciałem, dobra, dzięki.
Dobra, zamknij mordę, dzieciaku jebany, kurwa. Jebać.
No, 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 no.
J D, J F.
Zajebę twoją starą kurwą, ona za mi pizda.
Poka sklep, jeszcze nowego sklepu nie ma. Jeszcze nowego sklepu nie ma. O drugiej w nocy jest sklep. No siema, siema. Tak, mam team swój, no. F L T.
Flecik.
Siema, mogę zagrać?
Możesz.
O, fajnie, bo nie mam z kim pograć.
O co temu, jak ty wrzuciłeś na y, YouTube'a to zdjęcie z maską, to o co temu typowi chodziło?
Nie wiem. No, to nie była moja twarz. A mogę dołączyć? Tam, może dołączyć.
Walony na łeb jakiś.
Liczno, no.
Mama go miotłą codziennie bije.
Nie. Pokazuję kolegę, koledzy, kolegi ten zdjęcie na YouTubie, myślą, że to ja i od razu hejtują. Takie dzieci. A, to ta skała, tylko rekrutacja byś musiał przejść.
Ale lagi. Kurde, ja go już miałem na cel, ale... Ale zły jest.
Ja dzisiaj takie pompy waliłem dobre zemki. Znaczy no, ja powiedziałem, że pompy waliłem dobre zemki. No to nieźle.
Ja robię rekrutację.
Spoko.
Ja mówię do widza.
Że jak coś, to ja już jestem w teamie kolegi.
Mówię do widza. A P H to co to jest twój kolega?
Nie, no bo po prostu nie chce mi się zmieniać nazwy, ale jestem w jego teamie.
O.
Uuu, aha, to wabiki, no to nieźle.
O ten twój kolega ma Round Racer Micro?
Nie.
No. No jutro ta, kiedy będzie live, tak?
Halo.
No halo?
Można?
Ta.
Kurde. Ej, Flecik, a ty oglądasz?
Nie, jestem w lobby.
Spoko.
Wyście wyszli do lobby?
Nie wiem. Ej, to jest Midas na plakacie. Jezu, ja jestem przyzwyczajony, że na shifcie się kłóca, bo ja grałem w Minecrafta dzisiaj dużo. I wczoraj.
To ja też. A na jakich serwerach i wersjach grasz?
jeden piętnaście dwa.
O.
Grałem na serwerze kolegi, a później na kraina m c kropka p l.
O. O, to ja tam miałam dostać rangę YouTube, tylko coś nie dostałem.
Grałem Bedwarsy.
O.
I prawdziwe życie.
No tam usunąłem reklamę z YouTube'a, potem jest...
To jest taki scam, bo ja wydałem pięćset dolarów na psa w tym prawdziwym życiu, real life. Wydałem pięćset dolarów na psa, a jak przejechałem się autobusem, żeby znów iść do pracy, to nie miałem już psa.
Hmm. Smutne naprawdę.
Więc później nazbierałem se, więc nazbierałem sobie trzysta dolarów i kupiłem sobie marihuanę i się naćpałem.
Hmm.
Ale jak się kupi tam marihuanę, to przez dwie minuty jest taka fajna faza.
No.
Siema, Gwidu. A jak masz jakąś tam rangę stówka?
O, o, poszedł dalej od kolegi.
No, tak, mam ratowanie świata. Ej, stówka masz ten, stówka masz tam jakąś rangę?
Nie, bo ja gram sobie, bo w sensie nie.
A chcesz rangę YouTube'a? YouTubera?
A po co mi ranga youtubera, jak nie jestem youtuberem?
No ja ci mogę ten zrobić reklamę z, na moim kanale i dać w opisie twój nick.
Dobra, używam bandaża na jeden H P.
A, a ile mocy? Z dziewięć? Nie, jedenaście chyba. No nie gram praktycznie. A to byś chciał?
Dobra, mój frak, okej? Run Racer.
A to byś chciał?
Chłop, jaki mi laser daje z pistoletu.
Chciałbyś za darmo?
No jakim ja jestem botem? Weź ulecz, ja ci mówię, czy on idzie. Obuduj, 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 obuduj. Okej.
A to nice, kogo?
Ja ci będę mówił, czy idzie. No, dobra, cześć. Kurde. To jest trzeci mecz. Jezu, Flecik dołączył, to nagle tysiąc osób dołączyło. Powiem ci, że sława już jest.
Jest, no ja mam tysiąc subów. Można z tą, tak, można. Ale to czekaj, Z W.
A to masz już kas...
Daj publik. E. Czekajcie. Siema. Ty, Arek.
Siema.
Ty, bo ja ten, zapomniałem o twoim kanale, co nie?
No.
Ja się do jakiegoś typa na live'a kilka dni temu, a ty jeden w jeden z nim robiłeś.
No, ten frajer, no.
O, to ja też go nie lubię.
Bo zjechał mi frajer, bo miałem palce złamanego. W sumie dalej mam.
Hmm. Grasz duo?
A i tak go prawie, że zjechałem.
O.
Można grać. A ty live'a masz?
Tak.
To pozdrawiam. On był, on miał...
Później może custom.
Frajer miał jakiś nick na D czy coś, nie?
Ta, nie pamiętam tego śmiecia tamtego.
Yy, dziapek czy jakoś tak? Dapek?
No coś chyba tak.
Pewnie dupek, nie?
Um.
Przed chwilą z kimś grałem, to obserwowałem ten.
Ej, a ten Velociraptor, nie? Słuchaj, ten Velociraptor, co jeszcze grał ze mną, nie? Co trollowaliśmy u niego.
No.
No wiesz, ten chłop w ogóle, wzięliśmy na top modela, czekaliśmy aż podał kod, nie? Jak podał kod, po trzydziestu sekundach zaczął i jak było piętnaście sekund do rozpoczęcia, to powiedział skin zwierzęta i dał nam piętnaście sekund na wybranie skina.
No. O.
To wiesz, i on się później trollowaliśmy.
No, ludzie tacy są.
Je jeszcze, słuchaj, jeszcze ten mój kolega Wielo, nie? No on, y, smutno się o tym mówi, ale on taty nie ma, nie?
No.
Jeszcze ten chłop się śmiał, że dobrze mu tak.
Mhm. Hmm. No, na przykład tata może kogoś zginąć w wypadku lub, nie wiem, uciekł czy coś.
Wiem, No tak, wyprowadził się.
O.
Poszedł, zapłon- poszedł inne dziecko zapłodnić. I mieszka z nimi, z inną rodziną.
To wiesz, co się robi? Wjeżdżasz im na chatę, mówisz: siema tata, dawaj kieszonkowe. Ile on ma lat?
Mój kolega trzynaście, czy tam czternaście.
To od siedmiu lat kieszonkowe. To siedem, to pięć lat. Czyli to sto razy pięćdziesiąt to jest pięć tysięcy. No to wbijaj, mówi stary, dawaj pięć koła.
Więcej, dziesięć. Bo on go opuścił jak miał dwa lata, on ma trzynaście.
Siema, Smurf. O, ej, lama. Ej, mogę polecieć po lamę?
A ile masz osób?
Bo to są nasłony.
Nie, nie, nie. To i tak jest mało rzeczy z tego. Nie lećmy po to, potem zaraz ci pójdzie, chodź tu. Ale dobra, zbierz, zbierz, zbierz. Ja osłaniam jak coś, nie? A ile masz osób na live'ie?
Nie wiem.
Dasz mi ammo i macy zaraz?
Ta. Aha, chłop mnie powalił.
Super, snajpa.
Ej, tutaj jedno... Ej, tutaj chłop leży, więc tylko ja jestem tutaj.
Kto go powalił?
No, się sam zabił i ktoś... I został... Ej, tutaj typ jest niby co. Dobija mnie.
Wiem.
Ma po trzysta pięćdziesiąt wszystkiego. Nice.
Frajer. A przypomniałem sobie, przypominam się, sobie już, jak się ten frajer nazywał, Dasiek.
Weźmiesz mi pompę? Hmm.
No pompę ci wezmę, ale M K już nie.
Weźmiesz mi coś? Spoko.
Być?
Ale nie rozumiem, to trzeba być patologiem, żeby się śmiać z tego, że ktoś nie ma taty.
No. Abym na twoim miejscu poleciał na ten, na piszczącą, ale już za późno.
Ile?
Na piszczącej to jest spokojnie. Tam.
Ty nie wiesz, jakim ja jestem graczem?
To wiem, jakim dobrym. Tylko B T W ja nie gram spoko.
Nie chodziło mi, że dobrym, bo to ja bym nie powiedział. Jestem agresywny i tyle.
Hmm. No, ostatnio pamiętam naszą dramę w, dziesią- w jakimś tam sezonie. To ja mam u ciebie na tym bana na czacie na zawsze. Dostałem od kogoś.
No ja też dostałem.
U ciebie. Ja.
Nie dostałeś?
Ta, od jakiegoś moderatora.
A wiem, kto cię zbanował. Wiem, ten Hubi Benz zjebany. Bo ja u niego raz trollowałem customa, tak dla jaj, a ten zaczął mi wszystkich banować na live, kto coś napisał.
A czemu nie usunęłaś moderatora?
Usunąłem, usunąłem.
Hmm. Co to za R, za R K team?
Nie mów mi o tym głównie już, proszę.
Hmm.
Szkoda gadać. To jest ten team takiego jednego hama, który myślałem, że jest spoko.
Hmm. Tylko ci się nie chce marnować hajsu na zmianę teamu.
W sensie mi tam kasy nie szkoda.
Hmm. Także no tam tysiąc fałdolców byś sobie kupił. Taki. No byś poszedł, nie wiem, do kin.
Weźmiesz sobie, weźmiesz sobie tutaj luty, nie?
To.
Ja chcę P M A.
Spoko. Zostawisz mi tam lód? Co jest za mną?
Ja chcę sobie wziąć tylko ammo i ci oddam teraz trochę. Jest tu gdzieś daszek? Nie, to są słone, zapomniałem.
Dosypiesz trochę maców.
No, dropnę. Z dwieście może być?
Spoko.
Łap, i łap troszkę ammo.
Dzięki. Dzięki.
Do P M A wiem, że masz, to dam ci mniej. Masz snajpy.
Spoko. Snajpy to zaraz wezmę.
A zresztą i tak nie mam snajpy, na razie jak będziesz chciał, to ci dam.
Dobra, ja tam robię double. O, dobra, myślałem, że ty musiał robić double pompa na daleko.
Aha. No.
A co też akurat ostatnio, jak sobie o mnie przypomniałeś, to ten? Jak to się mówi? To ostatnio y, też akurat na customie byłeś u, u niego, czy jak?
Nie, patrzę na live'a, sobie szukam. To chyba było przed sklepem, co nie?
Ta.
I tak wchodzę, patrzę, że ten, wchodzę, potem piszę się na czacie sklep zaraz, on ma mnie też gdzieś. Mam coś do niego piszę, w ogóle ma gdzieś to wszystko. Jedno chyba odczytał i tak patrzę, że przecież twój nick się wyświetla na, mów- na głośniku. Więc ja sobie przy, przypomniałem, przypomniałam w tym pustym łbie, że przecież ja mam ciebie znajomych.
No ta.
Ja tak dawno nie trollowałam na customach. Jak już to gram customy z youtuberem. Kojarzysz Fraxa? Chyba nie, bo ma siedemnaście...
No. Kogo? Frexa?
Tak, on ma siedemnaście tysięcy pięćset subów.
Ta, znam. Ja jeszcze z jakiejś ten, ej, y, ogólnie taki jeden typ z mojej szkoły, właśnie on był na ten, u Frex na customie, nie?
Gra...
Ja tam piszę, y, Frex, mogę zrobić z twojego y, customa ten live'a?
No.
On, on mówi, no tak, możesz, możesz. Tego typa, tego, ten typ chyba wtedy akurat z live'a zatrzymał czy coś, chodź pomóż, mam typa. Zatrzymał z live'a czy coś, wbił, napisał sobie customy u Frexa. Ja też miałem nick customy u Frexa, y, wbij do niego na kanał, co nie? I zaczął mi się, zaczął się pultać do mnie.
No. Pokawie.
Chłop. Laser, laser, laser.
Ja mam u Frexa moderatora. Więc nic, no.
Tak? Tam jest, dobra, chłop maloła, jeszcze ten drugi. Ten drugi maloła. Jest masz na hita.
Wiem, oni mają pokawie.
Budujesz. Uważaj. Zjedz ich, proszę. Jest tylko...
Tak, chłop ma i ma asista dobrego.
Dobija, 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 dobija. Potki ma.
Dobra, ja muszę w boksie jakimś.
Dojedź go, bo się leczy potkami. Dojedź go, bo się potami leczy. Aptekę wali. Chłop aptekę wali. Nad tobą.
Dobra, ja wiem co robię, spokojnie. Ja wiem co robię.
Ale wiesz, chłop będzie miał dwieście.
No i co?
Pompa dwieście.
Aha.
Super. Bez game, nie?
Super ta pompa. No. A chłop tańczy, że na farcie trafiłem. Niech za dwadzieścia jeden.
Gdyby nie pieprzona snajperka.
No.
Plerów.
A generalnie te boty mają snajpy, co nie? Tak naprawdę ich nie używają.
Mhm.
Używałem, jak na blisko ktoś stoi.
Raczej raz mnie ten, ten po Magiermroku strzelił. Ja sobie lecę na agencję. Jestem, chyba byłem jakieś sto metrów nad agencją i dostałem snajpę od bota.
W sensie, bo pomaga, pomagierzy mają aimbota tak jak na telefonie kiedyś był w trzecim sezonie, czy tam czwartym.
Zobaczę.
Że, że nawet nie musisz kierować, samo ci kieruje. Oni mają takiego.
Ta. Gdzie mają takiego bota. Oni...
Jak w Minecrafcie chodzunka, że widzisz typa, automatycznie ci na broń zmienia, automatycznie ci celuje, automatycznie ci strzela.
Ta. A na, na telefonie jest tak, że po prostu ten automatycznie ci strzela.
Nie wiem. A raczej teraz już tak nie ma. Lej.
Hmm. To było za O P. Masz Z W?
Było tak przez chwilę, żeby... Ja?
Raczej nie, ja mówię tak teraz. Masz się ogólnie Z W? Jest przy jakimś, nie wiem, sejfie? W sejfie i czekasz na typów i leżą. I robisz sobie fragi. Gdzie lecimy?
Farma?
Spoko. A ty grasz w Minecrafta?
No, na kompie. A ty?
Na jakich wersjach? Ja też na kompie gram.
No nie wiem. Zazwyczaj na jeden czternaście cztery.
Ja ciągle na jeden osiem osiem. Jakieś gildie.
Bo najlepsza jest. No ja też gram często. A grałeś na przykład na craft m c kropka p l?
Ta.
Ja też. Yy, kojarzysz tą gildię, jak to było? Taka siódma coś w tabeli.
Ja nie pamiętam, bo ponieważ weszłem z Huzun...
Kobalt czy coś takiego? To chyba Kobalt był, czy coś takiego.
Ja niechcący weszłem z Huzuni.
Ban.
Ta.
Ja tam cały czas na chodząco napieprzam.
Ostatnio na Z H C wbiłem top jeden. Na Huzuńce, najbardziej na beczce. To wychodzi.
Jakbyś miał jabłka, to mi powiedz, chyba że tutaj mam, chociaż to wątpię.
Ma się antyknoka.
Antyknok jest najlepszy, jeżeli masz antyknoka i kill aura, już nie mają z tą szans. To nie?
Ta. Nie, ja nie rozumiem tych P M ów. Jeden typ ma.
Majka, wyjdź Marzecho.
I tutaj się jeden ten się leczy apteką. I kampią przy mojej karcie. Mają taktikala.
Spokojnie.
Oni się tam z kimś klepią. Ała, moje żyły. To masz floso? Ja w tamtych sezonach raz grałem w pierwszym. Ale stwierdziłem, że ta gra jest dużo glitchów.
No kurwa macie. No super auto aim, super, super.
Huzuni time.
Super jest ta gra.
Ciekawe jak oni cię widzieli. Że akurat wprost.
Nie wiem.
Jest duo?
Dawaj lecimy teraz gdzieś i są jabłka.
Tak. To czekaj. Sorry, że jestem taki słaby. Coś stwo... Siema. Siema. Stworzy... Stworzenie umarłych muzyków? Zony? Babaczek. Telefon. Ja nie rozumiem tego. Tego zgromadzenia akurat. Ty Zony do mnie wbił! Prawdziwy Zony!
A jak ty się na YouTube nazywasz?
Mam rajda!
Od kogo?
Flecik! Dzięki Zony za rajda.
Kto ci dał?
Ta. Boże, dzięki Zony. X S. Czemu czatu nie czytam? Ponieważ miałem zbagowany.
Ej, żony.
No Zony. X D.
<laughs> Żony!
Zony normalnie. Pozdrówcie widzowie Zonego tego, teraz odcinek, co nagrywam, że Zony do mnie wbił.
Ja też live'a odpalę. <laughs> Może mnie znajduje.
Flecik. Kamyko spuka w taborecik. <laughs>
A, ty masz tysiąc subów?
Tak.
Zazdro. A gramy jakieś customy zaraz?
Pozdrów Flapusia? Jakiego Flapusia? Halo, daj na zalew. Trzeba się popisać. No, J D, oczywiście. Czyli Disa to ja nie wiem o co chodzi, ale jak piszecie J D, to J D, J D.
Okej.
Siemka, Adrian. Ty, Adrian Zony do mnie wbił. O, fajnie. Dobra, to teraz Zony. Dobra, teraz jest Zony w mojej kolek- w kolekcji.
Ja pierdolę zony.
Zony, Jacob i Rogalik.
Ja pierdolę zony.
Tak. A nie, jeszcze Dawid Czech wbił kiedyś.
A znasz tego? Znasz Szaka?
Jakiego szaka?
Szak YouTube. Kiedyś w Fortnite nagrywał, teraz nagrywa Minecrafta.
Nie. Boże.
Rajda mi zrobił. On ma chyba pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt tysięcy.
No dobra, robię jak Zony, same głowy.
Albo czterdzieści.
Urodziłem się z famas, z tego, załgiem w ręce.
Live'a mi wypieprzyło, super.
No mi też, mi czat jeśli... Wyszli, nie, wyszli, dziękuję.
Dobra, zaraz na nowo odpalę.
Nie no, wyszli, subo nawet nie zostawili. Szkoda.
A ty masz customy?
Ta, na drugim koncie. Raczej czekam ogólnie, to mi moderator udostępnia.
A zrobimy zaraz, jakby ci udostępnił?
Raczej ja mogę wyjść na jego konto.
A. No to można zaraz zagrać jakieś?
Tak, można, mogę. No zrobić.
To. Top modelki jakieś czy coś, nie?
O której godzinie? No nie wiem. Co?
Top modelki jakieś czy coś, nie?
A.
Bo dużo osób zawsze gra, z tego co wiem. Kiedyś miałem siedemdziesiąt osób na live. I każdy był cały czas. Nie wychodził nikt. To był mój rekord. Chodź tu.
Mój rekord to było, nie wiem. sto dwadzieścia trzy. A boty się liczą?
Nie.
To trzydzieści sześć. I jeszcze Jacob do mnie, to było po... Ogólnie to Jacob kiedyś do mnie ostatnio bił.
No wiesz, ja miałem rajda od Evrona.
Serio?
Mhm. Jak Minecrafta streamowałem.
Aha, jest, jest. Wiciu? Mm, teraz można, zaraz. Ej, to czekaj.
Robimy te customy?
Ej, Arek, kto chodzi do lobby, bije ci, podam mój nick na PlayStation, PlayStation Network, to mnie dodasz.
Na P S tam cię do... Ale na P S ja cię chyba mam. Na fleciku.
Ale na drugim koncie muszę cię mieć.
No to czemu ty mnie nie dodasz?
Nie chce mi się zapisywać twojego trudnego niku.
Start. A po co masz zapisać, jeżeli napiszesz, że napiszesz z R K podłoga A?
Co?
Wystarczy napiszesz z R K podłoga A na P S-ie.
No.
To ty się przelogujesz?
Tak.
To czekaj.
To ci dodam.